Dzień dobry, kochani. Postanowiłam nagrać filmik, tym razem pierwszy raz coś od siebie. Wcześniej tylko czytałam. Poza treningiem autogennym i anatomicznymi rzeczami. Trening autogenny to był bazowany na podstawie tekstu treningu autogennego Schulza, natomiast powiedzmy, że coś tam dodawałam od siebie. Natomiast bardziej chodzi mi o to, że ostatnio tylko czytałam Transurfing. Postanowiłam Wam nagrać filmik tak już totalnie, totalnie od siebie. Pozwolicie, że na razie nie będę się pokazywać. Ostatnio dużo rozmów prowadzę na temat bliźniaczego płomienia. Ten temat w pewnym sensie został mi trochę znany. Zostało mi dane go poznać. Ja nawet się wcześniej nie spodziewałam, że istnieje coś takiego, ponieważ ja jestem osobą, która bardzo stawiała na racjonalne rzeczy i wydawało mi się, do dzisiaj się śmieję, bo jak pierwszy raz usłyszałam w ogóle o bliźniaczych płomieniach, to mój komentarz był dosyć brutalny i wulgarny, bo to było: co to za pier? Nie będę chyba kończyć, bo chyba to może zostać ocenzurowane, nie wiem dokładnie, jak to działa. Uznałam to za bzdurę. Dodam, że już wtedy znałam swój bliźniaczy płomień. Oczywiście nie miałam pojęcia, że to jest mój bliźniaczy płomień. W ogóle nie wiedziałam tak naprawdę, co to jest za sprawa i właściwie o co mi chodzi. Właściwie wydawało mi się, że po prostu jestem jakoś tam zafascynowana, że to jest ten wiek, kiedy człowiekowi skacze libido, także uznałam, że tak, to na pewno jest kwestia hormonów i popędu. Tak się łudziłam. To znaczy, tak mi się wydawało. Nie trzeba mówić, że wywaliło mi mocno energię, głównie seksualną na początku. Ale im dłużej to trwało, tym później zaczęłam rozumieć, o co tak naprawdę chodzi. I ostatnio dużo osób, z którymi rozmawiam, nie wiem czy dużo, ale powiedzmy, że jakoś przyciągnęłam osoby, które miały do czynienia z fałszywym bliźniaczym płomieniem. I ja Wam chciałam powiedzieć, jak to było u mnie.
Ponieważ ja też miałam taki epizod, że spotkałam bliźniaczy płomień, który był, znaczy właśnie nie bliźniaczy płomień, tylko właśnie fałszywy bliźniaczy płomień. I przez pewien czas w ogóle udało mi się uwierzyć w to. Znaczy udało mi się, to raczej jemu udało się na tyle silnie namieszać mi w energetyce, że wydawało mi się przez dłuższy czas, znaczy dłuższy czas, no 4 miesiące, wydawało mi się, że mam dwa bliźniacze płomienie. Bo nigdy nie zwątpiłam w to, że ten, którego odkryłam, znaczy którego sobie uświadomiłam, że jest on moim bliźniaczym płomieniem, to nigdy, przenigdy nie zwątpiłam. Więc był taki moment, kiedy uznałam, że pewnie mam dwa w takim razie. I na szczęście fałszywy płomień, fałszywy bliźniak zniknął z mojego życia. Natomiast rzeczywiście miałam takie symptomy jak przy prawdziwym bliźniaku, tylko nie miałam tej energii seksualnej. Więc wydawało mi się, że może ona jest gdzieś tam uśpiona. Nie czułam takiego pociągu. I to właściwie była jedyna różnica. Bo byliśmy dosłownie, wydawało mi się, identyczni, albo on tak świetnie udawał. I to do tego stopnia, że my mieliśmy komunikaty z otoczenia, że my się nawet śmiejemy tak samo. Mieliśmy komunikaty, że jesteśmy wręcz identyczni. I to było, dla mnie to było niesamowite. Ja się zaangażowałam w to i nie wydaje mi się, żeby to była nawet moja bratnia dusza. Wydaje mi się, że to był właśnie fałszywy bliźniaczy płomień. Do dzisiaj nie wiem, po co to było. Nie utrzymuję kontaktu z tym człowiekiem i bardzo się cieszę, bo ja po tym wszystkim byłam tak zmęczona. No wykończył mnie, naprawdę wykończyło mnie to. Już nie wspominając o tym, że działy się różne dziwne rzeczy. Na pewno było to potrzebne doświadczenie, bo ja wtedy też dosyć mocno się duchowo rozwinęłam. To był taki nieintencjonalny rozwój, ale tak wyszło. I w sumie to jakoś sobie starałam się to poukładać, ale teraz wiem, słuchając swojego wewnętrznego ja, że po prostu, no, że to był fałszywy bliźniaczy płomień, że on mi po prostu mieszał, że on bardzo chciał być tym bliźniaczym płomieniem. Najwyraźniej. I po prostu jakoś tam wkradł się w ten obszar, w którym akurat była przestrzeń na to, dlatego że nie miałam wtedy kontaktu ze swoim bliźniakiem, bo jak wiadomo, z bliźniakami to taki właśnie ten kontakt jest, że on raz jest, raz go nie ma, przynajmniej na planie fizycznym.
Odzywają się, znikają. Niby jest tak, że jeden goni, drugi ucieka, albo nawzajem się gonią, uciekają. W ogóle to jest jakieś skomplikowane, wydaje się totalnie popieprzone. Może ci się wydawać, że zwariowałeś, zwariowałaś, ale nie ma w tym nic takiego bolesnego i raniącego. To znaczy są rzeczy, które bolą i ranią, ale to nie jest toksyczne. Tak to widzę. To znaczy, wiecie, ja nie jestem żadnym ekspertem i ja nie mówię tego wszystkiego, żeby tutaj przedstawić swoje wiadomości na ten temat z punktu widzenia kogoś, kto wie więcej, tylko po prostu wszystko, co mówię, jest z moich doświadczeń i tego, jak ja to widzę. Także możecie sobie to po swojemu zinterpretować i po swojemu poukładać. Mówi się, że bliźniak jest po to, żebyśmy my coś tam przepracowali. Albo że jakaś karma. Ja nie do końca wierzę w karmę. To znaczy też powiedzenie nie do końca, to znaczy, że dopuszczam. Ja w ogóle dopuszczam istnienie różnych rzeczy, bo wiem, że są rzeczy, których my nie rozumiemy albo nie widzimy. I ja jestem raczej z osób, które dopuszczają, a nie zakładają, że tak jest. Natomiast co jest charakterystycznego w tym, że to jest mój bliźniaczy płomień? Oczywiście też mam jakieś kryzysy, w których mówię nie, to wszystko ja sobie to wymyśliłam, na pewno to tak nie jest. Próbuję w ogóle uciekać od świata duchowego, skupić się na świecie materialnym i na świecie nauki. Ale tak jak kiedyś z kimś rozmawiałam, znajomym, i powiedziałam, że im bardziej uciekam od świata niematerialnego, tym on bardziej mnie goni. I ja w końcu nie mam wyjścia i muszę z powrotem do niego jakoś, powiedzmy, wrócić, tak? I się na nim skupić. I jeszcze do dzisiaj nie wiem, jak to wszystko pogodzić. Tym bardziej, że naprawdę interesuję się rzeczami, które są stricte osadzone w nauce i świecie materialnym tak naprawdę. Ja wiem, że nauka wielu rzeczy nie zbadała jeszcze i być może dowiemy się tych rzeczy, o których teraz nie wiemy. Rzecz w tym, że z bliźniakiem jest tak, że ty po prostu wiesz. Jeśli masz kontakt ze swoją duszą, to po prostu wiesz. Tu nie ma miejsca na wątpliwości. Tu nie ma czegoś takiego, że zastanawiasz się, a może tak, może nie, a jeśli, a może... Tylko ty w środku, całym swoim ja, właśnie duszą, swoją esencją. Ty czujesz, że to jest ta dusza, że to jest ten bliźniak, że on jest taki sam. W ogóle wywala ci energię, zalewa cię energia, rzeczywiście.
Jeśli jesteś wrażliwy energetycznie. Ale nawet jak nie jesteś, to podejrzewam, że też tak jest. I ja nie wiem, czy mój bliźniak miał takie odczucia, jeśli chodzi o inne osoby. Natomiast ja kiedyś położyłam mu rękę, dłoń na plecach i spytałam się go, jak on to odczuwa. To jest właściwie jedyna, jedyna rzecz, którą się dowiedziałam z jego odczuwania energii, dlatego że on w ogóle uważa, że jego te tematy nie interesują, także z nim za bardzo na ten temat nie można porozmawiać. Znaczy w ogóle z nim ciężko jest porozmawiać, bo raz się rozmawia, raz się nie rozmawia, no ogólnie się przyjaźnimy tak. Znaczy on mówi, że jesteśmy przyjaciółmi. No ja to już nawet nie klasyfikuję tego, bo to nawet nie ma sensu, bo tutaj żadna nomenklatura tak naprawdę przestaje mieć znaczenie. W ogóle tak naprawdę ja nie wiem, co z tym zrobić i ja tak do końca nie wiem, po co mi jest ten bliźniak, no ale skoro jest, no to jest, ja to akceptuję. W każdym razie powiedział mi, że on czuje, jakby moja ręka zapadała się w niego. I teraz ostatnio przyszła mi taka refleksja, bo nasz kontakt fizyczny to jest ograniczony tylko do jakiegoś tam bardzo subtelnego, tam, że się przytulimy, czy jakieś tam, czy że za rękę się potrzymamy, to nie jest jakieś tam, bo nie jesteśmy parą, tak jak już wspomniałam. I ja sobie tak pomyślałam, że nikt mnie tak w życiu nikt nie przytulał i ja to wiedziałam już od dawna, od początku, ale nie wiedziałam, co tam było takiego innego i też to sobie jakoś ostatnio uświadomiłam, bo tak głębiej dla mnie to było określenie, że on się tak we mnie wtulał, a ja w niego. Ale teraz niedawno pomyślałam sobie, że to może jednak chodzi o to, że nasze energie są identyczne, w związku z tym one się przenikają i dlatego jest takie uczucie jakby zapadania się w drugą osobę. Tak samo jak z moją dłonią. Tak myślę, że może to być coś takiego. Ja naprawdę nie wiem, czy to jest jakby słuszne to wszystko, co ja mówię. Ja mówię o tym cały czas, podkreślam tak, jak ja to widzę, tak jak to jest dla mnie. I przede wszystkim mam wrażenie, że bardzo dużo osób interesującymi się tematem bliźniaczych płomieni i osób, które siedzą w tym, powiedzmy, to mają jakieś błędne zdanie na ten temat. Dużo jest takiego, znaczy według mnie tam jest stanowczo za dużo cierpienia. Oczywiście, że to może boleć. Może boleć chociażby z kwestii tęsknoty. Ale to też, ja też kiedyś mówiłam, że można tęsknić jednocześnie nie pragnąc, bo to oczywiście na początku każdy chyba przechodzi ten etap, kto poznaje bliźniaka, że my chcemy mieć, tak? Bo my mamy coś takiego jako ludzie, że jak kogoś kochamy albo coś kochamy, to no jednak jesteśmy ograniczeni przez swoje, no to dużo osób nazywa ego, ale ja bym tego też tak nie nazwała, ale powiedzmy, że dla potrzeb dyskusji powiem, że to jest ego i my chcemy po prostu mieć. To jest taki świetny przykład, jak akurat transurfing też podawał, że jak idziemy sobie łąką i widzimy, że są kwiaty i my się zachwycamy tymi kwiatami i właściwie wiemy, że kochamy te kwiaty, a nagle zaczynamy te kwiaty zrywać, zaczynamy się zastanawiać, jakby tu zrobić z nich perfumy, a w ogóle to jakby tutaj zmienia się nasza relacja do tego obiektu, tak? My już nie cieszymy się z samego faktu, że te kwiaty są, nie zachwycamy się ich pięknem, nie korzystamy z tego piękna, tylko po prostu ogarniamy takie pragnienie posiadania i że to jest wtedy taki nadmierny potencjał energetyczny, bo my wtedy wyskakujemy z takim pragnieniem posiadania. No i tak często jest, prawda? No bo jeśli my w stosunku do drugiego człowieka czujemy coś takiego, jak w stosunku do bliźniaka, no to dziwnym by było, żebyśmy nie chcieli go mieć, tak w cudzysłowie, tak? No jasne, no chcemy go mieć blisko, chcemy z nim być. No i tutaj się robi taki konflikt, no bo to jest trudne, tak? No bo z reguły to nigdy nie wychodzi, na samym zwłaszcza początku, a jeśli nawet wychodzi, to później te związki się rozpadają, no bo to jest tak silna energia, że no ludziom niemalże korki wysiadają. I dużo osób ma z tym problem, tak? I te związki, znaczy są związki połączonych bliźniaczych płomieni, sama słyszałam o takich, pewnie niewiele, ale ogólnie często jest tak, że po prostu to nie przechodzi, tak? I coś tam nie działa. Nie wnikajmy dlaczego. Natomiast no właśnie, jeśli chcemy posiadać, no to jakby to jest zaprzeczeniem miłości, no bo chcemy posiadać, natomiast miłość nie daje nam prawa do posiadania, po prostu to jest coś innego. Miłość jest pełną akceptacją i w sumie To też jest takie dziwne, bo miłość jest miłością, a z jednej strony, a z drugiej jest pozbawiona zazdrości, pozbawiona pragnienia posiadania i tak jakby była właśnie taka beznamiętna. Chociaż też nie do końca beznamiętna, no bo tutaj jeszcze wchodzi energia seksualna chociażby, no bo ciężko, żebyśmy jej nie mieli, skoro jesteśmy ludźmi i jesteśmy w ludzkich ciałach. No właśnie, więc na początku też miałam to, że chciałam posiadać i być z nim, być przy nim. W ogóle miałam te wszystkie rzeczy. I trochę czasu zajęło, zanim puściłam. Ja uważam na dzień dzisiejszy, że puściłam. Natomiast zgubiłam wątek, do czego zmierzałam. No właśnie o to chodzi, że jeśli miłość ma być miłością, to ona nie może być chęcią posiadania drugiej osoby. I tutaj też, no właśnie, i tutaj na przykład kiedyś mówiłam o rytuałach miłosnych, które są zwane spętaniem. I są osoby, które uważają, że takich rytuałów nie wolno wykonywać w stosunku do bliźniaka, ale jednocześnie ja jestem przekonana, że nie można spętać bliźniaka, bo nasze dusze są jedną. Więc jak możesz spętać bliźniaka, skoro wy tak naprawdę jesteście, tak? I to było w cudzysłowie, bo według mnie, wykonując rytuał miłosny, my nie wpływamy przecież na duszę tego człowieka, bo nasze dusze i tak są jednością i nasze dusze chcą być razem, bo tak jest, bo tak po prostu no, tak to działa, jakby tutaj jest sens i sedno tej sprawy. Natomiast możemy wpłynąć na wolę człowieka. I teraz pytanie, czy wolno nam to robić, czy nie. I też na ten temat też są dyskusje, że nie wolno i tak dalej. Ja nie mówię, że my mamy tego człowieka pozbawić woli, bo nie możemy na pewno zmusić nikogo do niczego. Natomiast jeśli wykonujemy jakikolwiek rytuał miłosny w zgodzie z duszą swoją i bliźniaczego płomienia, czyli tak naprawdę w jedności duszy naszej, żeby wpłynąć na tego człowieka, żeby on się otworzył chociażby, no to ja nie widzę w tym nic złego. I no takie jest moje zdanie i każdy oczywiście może mieć swoje. Ale ja nie chciałam w ogóle o tych rytuałach, bo to też już zagubiłam się. Chodziło mi o tą karmę i to przepracowywanie różnych rzeczy. Właśnie to, co mnie najbardziej zszokowało, to jest to, że osoby, które często są w jakichś toksycznych relacjach, są uzależnione od drugiej osoby i tak naprawdę niszczą siebie, myślą, że mają do czynienia z bliźniakiem i że mają do czynienia z bliźniaczym płomieniem. Bliźniaczy płomień nigdy nie będzie toksyczny. On was nigdy nie będzie niszczył. On może was zranić, z reguły nieintencjonalnie, ale on, jeśli was zrani, to koniec końców efektem tego będzie wzrastanie. To nigdy nie będzie toksyczne, to nie będzie uzależnienie, to nie może być narcystyczny socjopata, który was będzie niszczył i wysysał z energii. Nie może tak być. Poruszyłam strasznie dużo wątków i w ogóle chyba namieszałam. Chodziło mi o to, że relacja z bliźniakiem, czy ona jest na planie fizycznym, czy jej nie ma, nigdy nie będzie toksyczna. To zawsze będzie wzrastanie i zawsze będzie szło w kierunku rozwoju. Dla ciebie i dla niego. I możesz cierpieć, dlatego że nie ma go przy tobie i możesz czuć się odrzucony, bo nie ma go przy tobie, ale to nigdy nie będzie tak, że bliźniak was celowo zrani, że będzie to toksyczna relacja, w której bliźniak będzie was wykorzystywać, będzie wysysał od was energię. Nie może tak być, tak nie będzie. To nie ma takiej możliwości. On od was nie będzie wysysał energii. On nie będzie wampirem energetycznym. Nie wiem, jak to jest z połączeniami, bo ja połączenia na planie fizycznym nie doświadczyłam. Nie wiem, jak to jest. Natomiast chciałam was przestrzec właśnie przed tymi fałszywymi bliźniakami, bo oni dają symptomy bardzo podobne. I może wam nawet super skoczyć rozwój, ale będziecie się czuć wykończeni. Ja czułam się wykończona. I tak naprawdę chyba po to nagrywam ten film, żeby was ostrzec, że po relacji z bliźniakiem, w trakcie relacji z bliźniakiem, prawdziwym bliźniaczym płomieniem, nie będziecie się czuć wykończeni w ten sposób. Możecie być zmęczeni właśnie tym gonieniem, uciekaniem, tym tańcem bliźniaczych płomieni, ale koniec końców Będzie was to pchało do przodu. Ale jeśli was będzie ciągnęło w dół i wysysało waszą energię, to nie będzie prawdziwy bliźniak. Nie może tak być. No nie, po prostu nie. Nie ma takiej możliwości. Tak to widzę. A co do rytuałów, to nie wiem, czy to rozpęta jakąś gównoburzę, czy nie. Natomiast ja uważam, że wszystko, co robimy zgodnie z duszą, jest dozwolone. I jeżeli wasza dusza mówi, tak, chcemy wpłynąć na tego człowieka, chcemy dać mu coś do zrozumienia, chcemy mu coś przekazać, nie, no, może czasami wystarczy wysłać wiadomość telepatycznie, ale nawet widziałam taki filmik kiedyś na YouTubie o wysyłaniu wiadomości telepatycznie, ale żeby osoba odczytała wiadomość wysłaną telepatycznie, to ona musi być dostrojona jakby energetycznie i jeszcze musi być otwarta na to, żeby tą wiadomość odczytać, bo odbiera jakby samą energię tego przekazu, więc szansa wysłania wiadomości i to, że bliźniak ją otrzyma, no raczej marna, zwłaszcza jeśli jesteście na różnych poziomach rozwoju duchowego. I ja w takiej sytuacji, jeśli chodzi o rytuały, te, które normalnie nazywają się spętaniem, kiedy chodzi o osobę, która nie jest bliźniakiem, czyli po prostu jakby rzucanie czaru miłosnego, tak to się nazywa też. Jeśli chodzi o takie rzucanie czaru, to w kwestii bliźniaka ja jestem na tak. Tylko to też nie jest tak stricte rozumiane tak, że my rzucamy na niego urok. Bo na niego nie trzeba rzucać uroku. My możemy zrobić rytuał po to, żeby do człowieka dotarła wiadomość od naszej wspólnej duszy, że trzeba się ruszyć. Tak to widzę. Czyli jeśli my rzucamy rytuał, rzucamy czar, powiedzmy, no, i intencją jest bądź ze mną, a już wasze dusze ustaliły, bo ty już wiesz, bo z komunikacji waszych duszy wiesz, że one ustaliły, że one będą razem, no to jedyne, co to może zrobić, w mojej ocenie, to jest to, że to tak jakby ten człowiek dostał po prostu ten komunikat. Jakby otworzył swoje klapki, tam gdzieś jakby mu się coś tam otworzyło. Tak to widzę. Także słuchajcie, uważajcie na tych fałszywych bliźniaków, bo to może naprawdę zniszczyć. I takie doświadczenie też jest potrzebne. Ale nie gońcie za kimś, kto jest fałszywym bliźniakiem. Nie niszczcie sobie życia, wierząc, że spotkaliście prawdziwy bliźniaczy płomień. No może zwyczajnie jesteście w toksycznej relacji i to nie ma nic wspólnego z bliźniaczym płomieniem. Absolutnie. Także to na dzisiaj tyle i jakbyście chcieli jeszcze posłuchać mojego gadania o bliźniakach, to zapraszam, może jeszcze coś kiedyś nagram. Pa!